Cześć. Dzisiaj, korzystając z pogody, biorę się za przygotowanie do zimy. Powoli zacznę wykopywać rośliny. Tutaj szklarnia płonie, ale o tym będzie później. Pierwsze na ścięcie idą kanny. W tym roku obcinam część naziemną, a bulwy zostają w ziemi na zimę. Będzie to też takiego swojego rodzaju test, czy one mają szansę przetrwać zimę w gruncie. No, w sumie zależy mi na tym, żeby nie przetrwały, bo nie chcę już ich mieć w swoim ogrodzie. Są u mnie za bardzo problematyczne. Gotowe. Troszkę się tego uzbierało. Tak jak mówiłem, zostawiam to wszystko na zimę. Mam nadzieję, że to zgnije i pozbędę się kłopotu. Czemu kłopotu? Tego, że u mnie kanny co roku łapią wirusa, liście nie wyglądają zbyt atrakcyjnie i nie ma sensu dalej z tym walczyć. Bulwy rozrosły się tak, że dźwigają płytki. Także mam nadzieję, że na wiosnę już nie będzie po tym śladu. Po kannach przyszedł czas na brugmansję. Jak przygotować do zimy, jak zimować takie drzewo, które tak pięknie kwitnie. No to bardzo prosty sposób. Tą brugmansję zimuję na trzy pędy. Jeden już obciąłem.
A teraz będę przygotowywał kolejne. I brugmansja przygotowana do zimowania. Teraz wykopać, wstawić do pomieszczenia. Ja akurat zimuję w około dziesięciu stopniach i na wiosnę zacznie wypuszczać nowe gałęzie, nowe liście. Tak skróconą brugmansję wykopię, wstawię do szklarni, będzie zimowała w temperaturze około dziesięć stopni. Na wiosnę wypuści nowe gałęzie, nowe pędy i zacznie znowu kwitnąć. Krótki taki przerywnik, korzystając z okazji, że cały dzień praktycznie spędziłem na działce wykopując rośliny, postanowiłem, że yy, odkażę sobie szklarnię. Do tego ułożyłem siarki, trochę denaturatu na rozpalenie. No i efekty będą zaraz widoczne. Ale o tym będzie później. Pierwsza do wykopania idzie karłatka. Ostatniej, po ostatniej zimie wypadł jej stożek wzrostu. Niestety nie widać, żeby coś chciało odrosnąć, więc ją wykopię, przezimuję w szklarni i dam jej jeszcze rok czasu na odbudowę. Jeżeli się nie uda, no to niestety pójdzie na stracenie.
Teraz biorę się za bananowce, jak leci, wszystko będę wykopywał. No na co większość osób czeka? Maureli. Zobacz, ściąłem świeże liście i zobacz, ile tutaj jest wody. Dlatego teraz to wykopię, obrócę do góry nogami, zostawię na parę dni, żeby to wszystko spłynęło. Tutaj z każdym po kolei będę robił to samo. Troszkę kopania będzie, także biorę się za robotę.
Wszystkie rośliny, które mają trafić do szklarni, są już wykopane. W sobotę będę je przewoził. Teraz będą obciekać sobie z wody przez dwa dni. I na sam koniec zostaną mi basjoo, które będą zimować w gruncie, palmy do okrycia i do zabezpieczenia Gunnera, która też będzie zimować w gruncie.